Witamy na kanale Zakochane TikToczki.
Witamy. Dzisiaj się będzie działo. Musimy posadzić, mrówka mi chodzi po tym.
Dobrze, niech chodzi. Musimy posadzić.
Musimy posadzić pomidorki. Pierwsze sadzenie w tym roku do gruntu. Także najpierw musimy przygotować grządki.
Wreszcie. Miejsce po prostu na nie, tak?
Tak. Tu mamy szpinak. To sobie go zaraz żonka wyrwie i zrobimy sobie z niego pyszne ciasto francuskie ze szpinakiem. Przekwitnięte rzodkiewki usuniemy.
I dyskusja.
Uciszymy kaczki i będziemy sadzić. Mniej niż w tym roku do grządki. Tak, mniej niż w tym roku. W tym roku mniej niż w zeszłym roku, żeby było więcej troszkę miejsca.
W tamtym. Tak.
Musimy się jakoś z tym pomieścić i zorganizować.
Kochanie, no nie śmiej się.
Patrzcie, żona się ten. Ty się wieszasz?
Dobra.
To jest tylko sto pięćdziesiąt sadzonek.
<laughs> Nie.
Dasz radę. Dobra, zapraszamy Was na film.
Zapraszam.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
Dobra, żona pięknie grządkę wyczyściła. Przekopałaś?
Tak.
Zagrabiłaś?
Tak.
I co dalej? Ja nie wiem. Patrzyliśmy w zeszłym roku. Sadzaliśmy po siedem do grządki. W tym roku chcemy mniej. Tylko one są tak nieforemne, że nie wiem jak to ułożyć, ale będziemy kombinować. Z tych czy z tamtych?
Te i tamte.
Te?
To jest te, które kazałeś mi odhaczyć, co zrobiłam i zaznaczyłam. To są tamte i te.
No to te, bo są bliżej. Jaki tu jest najniższy? trzydzieści cztery, tak?
Tak, a potem jest trzydzieści pięć.
trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery, trzydzieści, są trzy, nie?
Nie każdym jest trzy, także się tym... Tych jest akurat trzy.
trzydzieści cztery. A, losuję tego.
No to masz jeszcze.
<clears throat> Dobra, jeden.
Daj.
Musimy sobie ich tu dać sześć i zobaczymy, jak to zrobić. trzydzieści pięć, gdzie są? Tu jest trzydzieści pięć.
Chyba był jeden albo dwa.
Tu jest trzydzieści pięć. I Spolin ma jaki numer?
Nie ma żadnego numeru. To jest test.
To jest, to jest. Damy tego. trzydzieści pięć, dalej. trzydzieści sześć. Ja tak tyłem do was, ale tak chwilowo musi być.
Jest ładniejszy trzydzieści siedem.
trzydzieści sześć, no to daj trzydzieści siedem. Tu jest trzydzieści osiem, mamy pięć, tak?
Tak?
I trzydzieści.
No ale jak ty to jakoś dziwnie rozkładasz?
Zostaw, zaraz będziemy rozkładać. No i dobra, kochani, czas na pierwszą dziurę. Jak my sadzimy i co dajemy, pokazywaliśmy rok temu. Ale dla tych, którzy z nami nie byli jeszcze, a teraz są, pokażemy, kochanie, ponownie, no nie?
Tak.
Dziurę sobie kopiemy maks głęboką, bo sadzimy je jak najgłębiej się da, no nie?
Tylko ja tu mam problem, bo ja sypię, a to mi się wsypuje.
Obsypuje się, nie?
Mhm.
No bo przeschła ziemia.
Patrz.
No. Musisz po prostu większą, szerszą robić, nie? Potem i tak zasypiesz, i tak zasypiesz. No, to my się widzimy zaraz, jak ogarniemy ten krater.
Tak. Dobrze, dokopałam się.
Tak?
Pokaż.
No wsadź tą doniczkę.
I czekaj, sprawdzam. Jeszcze nie. Wydaje mi się, że zahaczyłam gdzieś tutaj o...
Osiadkę.
Mhm. I szukam, wiecie?
No to dobrze, wybierz tylko.
Jest, dobra.
No i tak, jak mamy dołek, to wsypujemy.
Tak?
Super.
Okej.
No i tak mało głęboko, ale dobra. Garstkę obornika dajemy. Niech se tam ma. E, tradycyjnie, już ci podaję, kochanie.
Ale powiedzieli, że na to troszeczkę ziemi.
<clears throat> Kawałek pokrzywy. Tak. Wgniecią tam ziemię, kochanie, te pokrzywy. No. Tak, żeby się z obornikiem bezpośrednio nie stykał. Troszkę przysypujemy ziemią. No i co? Wyciągaj pierwszego, zobaczmy, czy on tam w ogóle korzenie ma, czy nie.
<clears throat> A co z tymi?
Zostają, same odpadną. Mówimy o tych, no, o pierwszych listkach, tak?
Tak. Oczywiście, no.
Pokaż. Jest system korzeniowy? Jest. Przeschnięte już, no. Ładujemy. Pamiętajcie, jak najgłębiej możecie, dacie radę, takie zasypujcie.
Pamiętajcie najlepiej, żeby w koło pomidora, znaczy w koło, żeby było zawsze wyżej i do łodygi, żeby był dołek w stronę środka, nie? Jak podlewacie, to fajnie woda spływa potem do bezpośrednio pod pomidorka.
No bo woda nie będzie, no. I pamiętamy, nie?
Tak, od razu opisujemy.
O znacznikach.
I tak jeszcze sto pięćdziesiąt razy i w końcu będziemy mieć trochę wolnego. To prawie zaczną się wilki i będziemy obrywać. <laughs> W tych pierwszych. Nie zaciągaj mocno, bo one będą grubasy potem.
Nie, nie.
No.
Spokojnie. Jest, jest na pierwszy.
I pierwszy wsadzony
Mamy. Proszę.
w dniu trzynastego maja.
Maja.
Pierwszy wsadzony.
Jest.
Taki słaby już był, widać, nie? Będziemy podlewać.
Potrzebował no coś więcej niż... Nie?
Będzie podlewany dzisiaj.
Tak.
Dobra, to żona działa dalej, ja tam robię swoje. Oczywiście sadzę kwiatki, bo co mógłbym robić? No, to się bawimy.
Oj, przepraszam, że na was nie patrzę, ale jest... Kochanie, świecisz.
Ten mój blask, ja wiem.
Ten twój blask mnie oślepia.
No. No i tak, kochani, zobaczcie. Żona już wyrywa z kolejnej grządki zakwitnięty szpinak. Tak. To zjedzą zwierzątka. Ten niezakwitnięty zjemy my w pysznej roladzie, czy coś nam tam jeszcze wymyśli. A tak wygląda nasza pierwsza posadzona grządka. Jedyne, czego tu brakuje, to sznurków, nie? Ale to jak się przyjmą, to będziemy wiązać.
Tak, ale to później.
Każdy opisany, wkoło każdego jest dołek. Żona się postarała. O jeden mniej w grządce niż rok temu.
No powiedz. No musieliśmy dwa przenieść, bo za blisko zrobiłam, no.
Czyli będzie po sześć. Grządek mamy ile?
Raz, dwa, trzy. Z jednej strony, czyli mamy sześć, siedem.
sześć, siedem. I czterdzieści dwa krzaki nam tu wejdą.
Jeszcze mamy drugą szklarnię, misiu, powiedzieć, że do drugiej też dasz.
Co?
Pomidorki.
Tam idą tylko koktajlówki.
No.
No. Także szykujemy kolejną, a piękny bukiet dostaną nasze zwierzątka.
Bukiet. Tak.
Potargasz trochę kaczką, nie?
Mhm.
No. Rzuć kur, daj mi jeden, rzucę kurom.
To masz dwa, bo tak mi się chwyciło.
Taki bukiet dla kur.
Samo zdrowie.
Znowu jest pod słońce, ale spokojnie starczy dla każdego. Widzicie, jaki kulturalny kogut? Pozwala paniom zjeść, a sam bierze na końcu. To jest kultura.
Słuchajcie, żona już naszykowała drugą grządkę na pomidory. A jestem w drugiej szklarni, gdzie mamy słoneczniki, papryki, kapusty, ogórki, e, cukinie, jarmuż i inne takie, nawet truskawki. Ale korzystając z okazji chcę Wam powiedzieć, że mam piękną tackę aksamitek. Odwiedzili nas wczoraj nasi przyjaciele youtuberzy, wieśniacka rodzinka z miasta, i podarowali nam takie piękne, przez siebie oczywiście wysiane, a tak naprawdę przez ich syna, Pawełka, pozdrawiamy serdecznie. I też nas czeka przesadzanie tych pięknych aksamitek. Oprócz tego dostaliśmy, to mam w kartonie, nasz wymarzony pomidor Guido. Dostaliśmy też sadzonki rodzynka brazylijskiego. Dostaliśmy kapustę, tak, jak dobrze mówię, i dwie odmiany bazylii, po kilka sadzonek, także jesteśmy mega zadowoleni. Ro, ro, rosę też dostaliśmy. Jest świeżo co podlana, więc trochę klapła. Bardzo Wam jesteśmy wdzięczni, a wszystkim też chcemy polecić kanał Wieśniackiej Rodzinki z Miasta. Nawzajem się wspieramy, uczymy, doradzamy sobie, wymieniamy się też doświadczeniami i jak widzicie sadzonkami. Warto utrzymywać takie kontakty i przyjaźnie. Jeszcze raz serdecznie im dziękujemy, pozdrawiamy i zapraszamy też na ich kanał Wieśniacka Rodzinka z Miasta. Bardzo sympatyczna rodzinka. No, a my wracamy do swojej pracy. Ja tutaj skończyłem właśnie podlewać. Nie wiem, kiedy my to zrobimy. Zobaczcie, słoneczniki już żółkną, już chcą jeść. Jutro to jest ostatni dzień chyba, żeby je wsadzić do gruntu, także musimy coś z żoną wymyślić. I wymyślimy spokojnie. Właśnie te zioła musimy poprzesadzać, rodzynek brazylijski. Także no mamy co robić, mamy co robić. A nie będziemy Was zanudzać, tak, filmikiem z sadzenia pomidorów grządki po grządce. Pokazaliśmy Wam, jak to robimy. Pierwsza wygląda tak, drugą żona przygotowała, a jeszcze tyle pracy nas czeka, że szok. Także myślę, że dziś ten film skończymy, a szklarnię pokażemy, jak już będzie sto procent obsadzona pomidorami. Tu jeszcze czekamy, niech szpinaczek dojdzie i ostatnie rzodkiewki, ale myślę, że temat zamkniemy w tym tygodniu.
No, <laughs> jak zwykle zadowolona.
Tak.
Jak zwykle na końcu naszego filmu słońce zachodzi. My jeszcze postaramy się jedną grządkę dzisiaj, nie?
Tak, zrobić.
Wysadzić pomidorów. Te, które miały w zeszłym roku pierwsze, drugie i trzecie miejsce, żeby były po dwa, tak.
Drugie i trzecie miejsce. Po dwa, tak? Mhm.
A z wami się żegnamy. Dziękujemy za obejrzenie filmu. I zabierzemy was do naszej szklarni, jak już będzie, jak będą wszystkie wysadzone, nie?
Myślę, że tak. Mhm.
Bo byśmy tydzień to nagrywali. A chcemy, żebyście mieli częściej te filmy, nie?
Tak, a każdy z was też ma robotę, prawda? Więc...
Prawda? No. Także dziękujemy za obejrzenie.
I zapraszamy na kolejne filmy.
Tradycyjnie, tak, tradycyjnie zapraszamy do komentarzy, co myślicie o naszej pracy.
Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia.
Buziaczki. Pa!
Pa.